Ofiaruj mi nawet swoje oddechy, nie tylko cielesne, ale także tchnienie myśli Twej duszy. Wydaje się to niczym, ale jest całym Twoim życiem, a całe Twoje życie należy do mnie, bo miłość ma wszystkie prawa zdobywcy. Jak smutne byłoby to dla nas, gdyby coś z Ciebie miało mi się wymknąć. O moja dziecino, zaciskaj co dzień więzy, które nas łączą. Bądź moją radosną więźniarką. Niektórzy znajdują w mojej słodkiej niewoli przedsmak takich rozkoszy, że mogliby powiedzieć: obfituję w radości w pośrodku moich utrapień, bo ja wiernie towarzyszę moim wiernym, żywię ich siłami i pociechami, a oni tak pragną cierpieć dla mnie. To, co oni znoszą dla mnie, ja znosiłem przed nimi, gdyż wycierpiałem wszystko w cierpieniach moich przyjaciół. Czy ty nie cierpisz, kiedy widzisz, że cierpi ktoś, kogo kochasz? Czy ja nie jestem najczulszym z czułych przyjaciół? Wierz w to mocno, bo to prawda. Niech to zachęci cię do miłowania mnie więcej. Każdego dnia o jeden stopień więcej. Powoli i łagodnie, bez wstrząsów dla Twej duszy. Coraz częstsze święte pragnienia, małe westchnienie miłości, ciepłe spojrzenie, mniej czasu bez pamięci o mnie, wierność bardziej uśmiechnięta, milczenie pokory, sprawianie przyjemności przez wzgląd na mnie i dziękować mi, dziękować nieustannie. Tyle dla Ciebie czynię, ukochana córeczko. Czy widzisz to? A to wszystko, czego nie widzisz. O nie wątp, nie wątp we mnie.